Hejka, zapraszam Was na dzień ze mną. Idziemy na zakupy i nie, nie ruszamy dzisiaj auta, idziemy na piechotkę. I zaczynamy 11:27, stan kroków 400. Tutaj moje pole, które widzicie, i drugie pole, bo mieszkam na wsi, więc jest pole za polem. O 11:55 mamy już 3000 kroków i jesteśmy pod Lidlem. A do Lidla wchodzę tylko dosłownie na chwilkę po ten chleb. On jest super. Potem Biedronka. U nas Biedronka jest naprawdę super. Bardzo szerokie korytarze, zero palet, bardzo miła obsługa. I w Biedroneczce nabywam cebulę, dużo cebuli, dlatego że dzisiaj będzie mi bardzo potrzebna. Oprócz cebuli ląduje też twaróg, ziemniaki, jogurty i kilka innych rzeczy, dlatego że dzisiaj robię pierogi, dużo pierogów. 18, a ja jestem w trakcie robienia pierogów. Ja nie umiem mało. <laughs> Jest tych pierogów dużo, 170, 21:25, koniec dnia, 10 tysięcy kroków dzisiaj zaliczone, 5 zł ląduje w wyzwaniu krokowym i razem będzie tam już 220 zł. Dzięki za ten dzień ze mną. Trzymajcie się, pa!